Siemanko, z tej strony Ćwir Ćwiru. Witam was z powrotem to the Moon, na Księżyc, gdzie ruszyliśmy w końcu z pierwszym wspomnieniem czy drugim wspomnieniem, już sam nie wiem. Ale obejrzyjmy sobie Johnny'ego. <clears throat> Stara wypchana zabawka przedstawiająca dziobaka. Gdzie on, skąd, gdzie to było? Tam jest ona? Szczerze mówiąc, to zwierzę nie powinno istnieć. Świat nie jest wystarczająco duży dla naszej dwójki. Dla waszej dwójki. Naszej? Nie wiem, nie doczytałem. Damn it! Idziemy do latarni. Wymagana ilość wspomnień 3. Shit. Poobserwujmy jeszcze Johnny'ego. Nic więcej tu nie ma. O! Ku pamięci River E. Wiles. W sensie grób. Teraz idziemy do środka. Klek! To koniec River? Tak jak ty, obserwuję każdego dnia. Już nigdy nie będzie samotna. Nie mogę zrozumieć dlaczego, ale nadal wypełniam twoje życzenia. Jestem pewny, że Ania będzie ci wdzięczna. Lecz co się stanie, kiedy odejdę? Kto będzie jej strzegł? No, gada ze swoją zmarłą żoną. Kim jesteś? Mam na imię Ewa, przychodziłem w pobliżu. <laughs> W którym pobliżu? Czy ona była twoją żoną? Tak, nazywała się River. To nadzwyczajne imię. Mieć na imię rzeka. To wszystko nie musiało się stać. Hmm? Hmm? Ona nie musiała tego robić. Ale skoczyła z klefu. Nie zrozumiesz tego. Nawet ja tego nie zrozumiem. No. To bez kitu smutna historia. Muzyczka nadaje fajnego klimatu. Zabrano note. Ania. Ania. Coś, o co dbał Johnny i River. No. No to wygląda. Wow. A gdzie mamy... Gdzie jest doktor Watts? Aha, na górze. Dobra, ma to sens.
W samą porę myślałem, że już spadłaś z klifu. Co robiłaś? Romansowałam, podziwiałem krajobraz. Kłamczucha. Masz jakieś dobre wieści? Bardzo dobre, ogromnie dobre, wręcz dinozaurowe. Jest dziobak. Ha! To miejsce wygląda na opuszczone. To latarnia, czego się spodziewałeś? W każdym bądź razie złapię cię po drugiej stronie. Baw się dobrze podczas łamania własnych barier. What? Jest dziobak. Wow! Fuck. Uszkodzona lampa. O. Wow. Sru. Już mogę wejść tam? Nie ogarniam zbierania tych kulek i wspomnień. <laughs> Bez kitu, masakra. Ale to mi się podoba. No ale to już mniej. Jestem w te klocki. Idealna, idealna. Określa minimalną liczbę ruchów wymaganą do ułożenia wspomnienia. W 3 ruchach mogę to zrobić? Aha, no mogę. Tyk i tyk. Idealna! Ha! Co już? <laughs> Jest dziobak. Aktywuj wspomnienie? Tak. Pa, Johnny. Dziobak jest krzywy. Wow. O. Wystarczy. Zostało nam trochę pieniędzy po opłacaniu twojej operacji. Nie musisz się martwić. O, River! Niewinny kłamstewko. Taka jest prawda, tak? Nie. Jestem pewny, że... Przestań. Nie lubię, gdy kłamiesz. Ale wszyscy kłamią. Przekalkulowałem nasze finanse. Wiem, jak to wygląda. Dlaczego próbujesz mnie przekonać wbrew mojej woli? River! Potrzebujemy pieniędzy na twoje leczenie. Rozumiem, że Ania wiele dla ciebie znaczy, ale to zbyt duże. Chodzi mi o to, że ona nawet nie jest... Wiesz, co mnie uszczęśliwi, John?
Co? Wiesz? No nie. Więc ja tylko mam nadzieję, że będziesz mnie wspierał. River. Gdy dotrą papiery dotyczące mojego leczenia, nie podpiszę ich. Twoja sprawa, co zrobisz z naszymi pieniędzmi. Ale jeśli mógłbyś spełnić moje życzenie, to chciałbym, żebyś dokończył budowę tego domu. Gdy będziesz już tu mieszkał, chciałbym, żebyś się nią opiekował. Odwiedzał ją, mówił do niej, dodawał jej otuchy. Chodzi o latarnię? Nie rozumiem. Nie chcę, żeby była samotna. A co z tobą? Będę szczęśliwa. No. John? Tak? Zrobiłem to dla ciebie. Królik. Powiedz mi, co to jest. Co? Po prostu powiedz mi, co to jest. To jest królik. To królik. Wygląda tak samo jak pozostałe, które zrobiłeś. Co jeszcze? Jest zrobiony z papieru. Co jeszcze? Jest żółto-niebieski. Dobrze. Co jeszcze? River. Jesteś dziwna. Napisałem dla ciebie piosenkę. Okej. <laughs> Chciałabyś jej posłuchać? Tak. Nie musiałeś wnosić fortepianu na górę. O jebany. Doskonale cię słyszałem przez otwarte drzwi. No, a Johnny. Piosenkę nazwałem Dla River. Jakże oryginalnie. No, dlaczego tak banalnie? To jest tylko nazwa tymczasowa. Kim jest Ania? O kim oni mówią? Jeżeli jest taka ważna, nie powinniśmy jej zobaczyć w jego późniejszych wspomnieniach? Zgaduję, że nie dotrzymał tej obietnicy. Chyba że co?
Nieważne. Hej, czy to nie jest ta sama piosenka, którą grały dzieciaki? Domyślam się, że to on jej nauczył. A wiesz co, jestem na to wszystko za męski. <laughs> Kontynuujmy. Zdobyłem już połączenia wspomnień. Idziesz, czy chcesz się rozejrzeć? A, zostanę i się rozejrzę. Idź sam, dogonię cię. Czemu ja gram tą babą? Ja nie chcę nią grać. A, nie tęsknisz za dniami, kiedy konwersja audio wspomnień na format MP8 była legalna. Wydaje mi się, że podczas pierwszego roku mojej pracy przyniosłem do domu ponad 2000 piosenek. <laughs> Taka luźna myśl, tak? Hans Christian Andersen, Nowe szaty króla. Papierowy królik. Tu jest papierowy królik też. Fortepian, jest Johnny. Dla River. Tu kwiatek. Wow! Aha, to ta bariera, dobra, spoko. Wow! Pojemnik z ciastem. Słoik z czym? Kto się naprawdę lubi. Aha, z oliwkami, dobra. O, tu jest stary Johnny. Nie, to jest jakiś Nikolas? Mówię ci, nie ma innego wyjścia. Johna, jeżeli byśmy go przenieśli bokiem? Spójrz na nas, John, jesteśmy już za starzy na noszenie fortepianu. Myślałem, że to River. <laughs> Wiesz, że to może być dla ciebie zbyt duży wysiłek. Niech się zajmą tym profesjonaliści. To wszystko, co mogę dla ciebie zrobić. Frajer, mięczak. I tak dam radę go zanieść na górę, tak? Znaczy Johnny, da. John jest dzielny. Dobrze, wyruszamy dalej. Sru. Przygotuj wspomnienie? Tak. Idealna to 4 ruchy, tak? Kurwa. Dobra, ułóżmy to. Oj, dobrze. I tak poszło mi nieźle.
Plup. Aktywuj wspomnienie, tak. Znowu ta latarnia. Wreszcie. Dobrze. Wreszcie jesteśmy na miejscu i ja kończę ten odcinek. W następnym będzie kolejne wspomnienie naturalnie. Jak na razie to dzięki za uwagę. Jeśli się podobało, lajkujcie, po więcej subskrybujcie i pa pa.